Witajcie na kanale AMEN blog. Tu podcast Ignacjańskie Cinquecento. W ignacjańskim roku jubileuszowym, który w Kościele katolickim przeżywamy na przełomie 2012 i 2021 i 2022, próbujemy na naszym kanale poprzez postać świętego Ignacego Loyoli rozmawiać na tematy duchowości, duchowości szczególnie ignacjańskiej, formacji, ale także na tematy jezuitów. Jezuici to zakon, który zawsze z jednej strony budził zachwyt, ale i wrogość. Wokół tego zakonu narosło dużo legend, domysłów, tajemnic i w naszej sekcji PiO, pytania i odpowiedzi, chcemy także uchylać rąbek tajemnicy. I z nami w naszym spotkaniu uczestniczy prawdziwy jezuita, który nie boi się konfrontować nawet z trudnymi pytaniami. Jest z nami ojciec Andrzej Batorski. Szczęść Boże, Ojcze. Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Amen. Ad maiorem Dei gloriam. Czekam na pytania i jestem gotowy do odpowiadania nawet na najtrudniejsze kwestie. Na skrzynkę kanału AMEN blog wpływa wiele pytań. Jedno z nich przysłała nam miła pani Zosia, które bym spuentował krótko. Czy to prawda, że jezuici pracują za darmo? Przeczytam, co napisała pani Zosia. Droga redakcjo, od kilku miesięcy mieszkam pod nowym adresem i okazało się, że należę do parafii jezuickiej. W kancelarii parafialnej chciałam zamówić mszę świętą. Akurat był wolny termin. Zapytałam się braciszka, a może ojca, ile kosztuje, ile mam zostawić. Powiedział, co łaska. Trochę zaskoczona zostawiłam ofiarę. Rozmawiałam później z moją miłą sąsiadką, o co chodzi w tej parafii. Dlaczego nie ma normalnie cennika, jak w każdej parafii. Powiedziała mi, że gdy chowała swego męża, też usłyszała, co łaska. Nie co dzień organizuje się pogrzeb lub ślub, pisze dalej pani Zosia. Czy zamawiam mszę świętą? Czy nie łatwiej dla parafian byłoby ustalić cennik usług? A czy w ogóle ojcowie mają co jeść? Kończy swój list pani Zosia. Ojcze, zwracam się do naszego gościa, ojca Andrzeja Batorskiego. Czy macie na jedzenie, na utrzymanie? Czy rzeczywiście jezuici pracują za darmo?
Dziękuję za to pytanie. Postaram się wyjaśnić nasz styl życia i duszpasterskiego zaangażowania. To prawda, żyjemy z tego, co ludzie nam dadzą. Oczywiście są współbracia, którzy są zatrudnieni w różnych instytucjach, na przykład w szkołach jako katecheci, czy w szpitalach jako kapelani, czy na uczelniach jako wykładowcy. Dzisiaj nawet jeden z naszych współbraci młodych pracuje na komendzie policji jednego dużego miasta jako ekspert do spraw kryminalistyki. I wszyscy, którzy zarabiają pieniądze, wrzucają to wszystko do wspólnej kasy, nic nie biorą dla siebie. To jest właśnie ten styl naszego życia. Ale to, co nazywamy darmowością, czy w naszych dokumentach nazywamy darmowością posług, to dotyczy naszej pracy duszpasterskiej. Pamiętajmy kontekst, w jakich warunkach powstawał nasz zakon. To były czasy, gdy rodziła się reforma protestantyzmu, gdy to tak medialnie nam pewno rzuciło się w uszy, mówiono o kupowaniu na przykład odpustów. To był taki zarzut Lutra wobec Kościoła katolickiego. A więc Ignacy od początku jasno stawiał sprawę, posługujemy za darmo. Nazywamy to właśnie darmowością posług. I to nie była żadna krytyka prawodawstwa kościelnego czy sposobu działania innych duchownych, ale to ważny element naszego stylu życia i naszego sposobu posługiwania. Ubóstwo, choć jest cnotą wybieraną przez osoby zakonne, stereotypowo właśnie ubóstwo wiążemy na przykład z franciszkanami, zakonem żebraczym, a jezuici raczej kojarzy nam się z posłuszeństwem, z takim byśmy mogli nawet powiedzieć żołnierskim posłuszeństwem. Gdy święty Ignacy kreśli wizję zakonu, a najpiękniej to jest ukazane właśnie w konstytucjach naszego zakonu, gdy mówi, jakie cele chcemy osiągać, jakimi środkami chcemy się posługiwać w pracy duszpasterskiej, w naszej działalności, bardzo dużo i radykalnie mówi o ubóstwie. Przyjmujemy, mówi Ignacy, wynagrodzenie tylko od Pana Boga. Chcemy służyć Bogu z czystą intencją.
Dla Ignacego ubóstwo jest stylem życia, jest narzędziem po to, by być wolnym, narzędziem do swobodnego działania duszpasterskiego. Ale także ubóstwo, o którym mówi Ignacy, jest jakimś sposobem pozyskiwania bliźnich, budzenia zaufania. Ubóstwo to jakaś odznaka wiarygodności zakonu. Chcemy ufać Panu Bogu, ale też dawać ludziom świadectwo tej bezinteresownej miłości Pana Boga. A więc celem tego, jak nazywamy w naszym języku darmowości posług, z jednej strony jest wolność wewnętrzna, czyli służymy, bo wszystko, co otrzymaliśmy, także otrzymaliśmy za darmo. Także wolność zewnętrzna, czyli nie chcemy być jakoś zewnętrznie przywiązani, zobowiązani, co by blokowało działalność zakonu, ale także celem tej darmowości posług jest zbudowanie dla wiernych, pośród których posługujemy. Rozumiem, choć <laughs> te słowa ojca brzmią troszkę jak, proszę mi wybaczyć, manifest komunistyczny. Ojcze, cytując klasyka, jak żyć, z czego żyć, jak się utrzymać, jak utrzymywać zakonne kościoły, obiekty, instytucje, jak wprowadzić codzienną działalność zakonu, gdy wszystko jest za darmo. Już prawie 500 lat jakoś sobie radzimy, mówiąc żartem. Oczywiście w różnych częściach świata domyślamy się, inaczej są definiowane sprawy materialne Kościoła czy relacje Kościół i państwo. Jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że ta darmowość posług dotyczy naszej posługi sakramentalnej, duszpasterskiej. Przyjmujemy ofiary jałmużnę, stypendia mszalne, ale właśnie nie wyznaczamy wysokości. I może żartem także nie stawiamy limitów hojności osób, dla których posługujemy. Żyjemy z tego, co inni nam dadzą. Darmowość posług oczywiście dotyczy jezuitów, a nie naszych pracowników, którzy mają prawo do godziwej, sprawiedliwej zapłaty. W ogóle to pytanie, szerzej rozumiejąc, mówi na temat pieniędzy w Kościele i zawsze ten temat pieniędzy w Kościele budził wiele emocji, czy to właśnie w radach parafialnych, czy także na forum publicznym. Co zrobić, żeby ta sprawa nie była może tak bulwersująca, czy tak bardzo emocjonalnie przeżywana? Myślę, że jest potrzebna jakaś ciągła, nieustanna, większa przejrzystość. Oczywiście nie chciałbym się tutaj wypowiadać na temat finansów w Kościele. Na pewno ważną rzeczą jest dobra informacja. I myślę, że warto może przeczytać takie opracowanie, które znajdziemy na Katolickiej Agencji Informacyjnej, które omawia kilka lat temu szczegółowo kwestię właśnie finansów Kościoła. I myślę, że to dla wielu będzie sprawa bardzo ważna. Może po raz pierwszy dowiedzą się, do czego służy taca, czym jest ofiara na mszę świętą, czy posługę duszpasterską. Natomiast nam chodzi o to, że dzisiaj w tym świecie owładniętym przez religię posiadania, konsumpcjonizmu, osoby zakonne chyba są zaproszone w szczególny sposób, by być, no właśnie, świadkami tej wolności. Wolności w myśleniu, w działaniu, jakiegoś wielkiego zaufania do Pana Boga. Dzisiaj w świecie tak bardzo tego potrzeba, żeby właśnie osoby zakonne pokazywały, że kierujemy się innymi wartościami, patrzymy na świat z innej perspektywy, nie posiadania, ale właśnie perspektywy wolności. Ojcze, bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrze, że można na tematy trudne rozmawiać spokojnie i rzeczowo. Liczymy na dalsze możliwości spotkania i zapraszamy do rozmowy w następnych odcinkach. Ja bardzo dziękuję. Szczęść Boże. Amen. Ad maiorem Dei gloriam. Tyle w tym odcinku Ignacjańskie Cinquecento. Przypominam jako redaktor tego kanału o subskrypcji. Trzeba kliknąć na ten napis subskrybuj, ale także na dzwoneczek, wtedy dostaniemy powiadomienia. Zapraszamy dalej do zadawania pytań, różnych pytań, szczegółowe namiary na kontakt do naszego kanału znajdziecie w opisie tego filmu. W opisie filmu także pojawi się link na temat finansów Kościoła, o których wspomniał ojciec Andrzej. Amen.